Dzisiaj.
Po raz 13 udało nam się zorganizować tą akcję, zebrać rekordową jak do tej pory liczbę paczek. Bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy solennie, uroczyście te paczki przekazać z pełną świadomością, że one są tam potrzebne. Dzisiaj tu na Elsnera w Lublinie paczki, które były przygotowywane w kraju, na terenie Lubelszczyzny, tu są przekazywane na ręce polskich dyplomatów i dzisiaj tam pojadą.
Tytuł akcji Polacy Rodakom jest o tyle wymowny, że ci rodacy za granicą, czyli tak bliziutko naprawdę, bo od Lublina do Lwowa jest rzut beretem, są bardzo szczęśliwi, że się o nich pamięta.
I tak naprawdę dowiedziałam się o tej akcji jeszcze jak byłam sama malutka, bo kiedyś sama dostawałam, nasza rodzina dostawała takie paczki, więc w Świdniku też była organizowana ta akcja i jak już uczęszczałam tam do szkoły, więc też pomagałam. No a później tak wyszło, że z koleżankami poznałyśmy senatora i przyłączyłyśmy się do akcji tutaj.
Właśnie też mam pochodzenie polskie i uważam, że to jest bardzo dobra akcja, ponieważ historycznie różnie to się składało, narody się mieszały, ale ta akcja, ona wspiera właśnie, możemy odczuć to, że Polacy pamiętają o nas właśnie w takie święta.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klekają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klekają, cuda, cuda
Jest mi bardzo miło uczestniczyć, dlatego że widzę, jak dużym zaangażowaniem sam pan Stanisław Gogacz tę akcję rozwija i jak dużo jest osób, które chcą się włączyć, jak dużo jest darczyńców. A jednocześnie po drugiej stronie granicy widzę, jak dużo jest osób szczęśliwych w momentach, gdy przywozimy te paczki, gdy je zaczynamy dzielić, gdy widzimy radość, a nawet łzy tych wszystkich, którzy zostali obdarowani, o których nie zapomina się.
Mam takie wrażenie, że akcja jak gdyby coraz bardziej się rozszerza, coraz tych paczek jest więcej. Natomiast no, chciałoby się, żeby było jeszcze więcej młodzieży, bo to jest jak gdyby też takie uczenie patriotyzmu. Wtedy się po prostu przypomina, że tam po tamtej stronie Bugu też zostali Polacy i że tam też kiedyś była Polska i że warto pamiętać o tym i pielęgnować tą pamięć.
Postanowiliśmy w tym roku włączyć się w akcję Polacy Rodakom, gdyż gromady z naszego lubelskiego środowiska włączały się wcześniej i jest nas około 30 osób, a w akcji wzięła nas około 10 osób udział.
W tej akcji bierzemy już udział drugi raz. Pakowałyśmy wszystkie produkty do paczek, zarówno rok temu, jak i w tym roku. I oprócz tego tutaj na gali wystawiliśmy jasełka.
A teraz przystąpimy do części artystycznej. Bardzo proszę zuchy z tęczowego lasu, z krzaków z tęczowego lasu.
Lepiej jednak mieć cztery ściany, choć trochę dziurawe, i dach jest łatany. Bydląt w stajni nie ma, słomę wam przyniosę. Będzie ciepło jak na dworze. Pójdźcie za mną, proszę.
Ja pomagam osobiście, bo to jest taki mój obowiązek chrześcijanina, harcerza.
Pomagam, bo wiem, jak to jest dostawać takie paczki na święta i jak się ludzie cieszą.
Coraz więcej instytucji jest, które pomagają i tych ludzi jest coraz więcej, wolontariuszy. Cieszy mnie szczególnie to, że także młodzież, no, nierzadko z biednych rodzin włącza się do pomocy w tej akcji, bo tam Polacy na wschodzie mają o wiele gorzej niż my tutaj, więc każda pomoc im tam dobrze świadczy o nas, ale także to jest takie materialne wsparcie tych ludzi, szczególnie w tym okresie przed świętami Bożego Narodzenia.
Według mnie jest to świetny moment do takiej faktycznej pomocy, no bo przecież harcerstwo niby z nazwy jest od tego, żeby pomagać i tak naprawdę rzadko kiedy mamy możliwość, żeby to zobaczyć, prawda? Ludzie myślą, że harcerstwo sobie jest, a niektórzy w ogóle myślą, że już dawno wyginęło. Mamy możliwość faktycznej pomocy i też Moje zuchy uczą się tego, że nie tylko w Polsce są potrzebujący ludzie i nie tylko w Polsce są Polacy.
Akcja rozszerza się na Polskę, przychodzą paczki, nawet biorą udział ludzie dobrego serca ze Szczecina, z Sosnowca, z Łodzi, z Krakowa. No trudno wymienić tutaj wszystkich, no, nie wspominając już o naszych no, ludziach, którzy bardzo hojnie pomagają i wspierają.
Przyjechałam tu do Polski studiować i naprawdę, kiedy usłyszałam o tej akcji, to byłam wzruszona naprawdę, bo to jest wspaniała akcja. Ja bardzo dziękuję panu senatoru za to, że on robi takie dobre sprawy, takie dobre rzeczy.
Proszę Państwa, wydawało mi się, że 1500 to będzie ściana, dalej nie pójdziemy. I mieliśmy przygotowanych nalepek na paczki, mieliśmy 1500, opłatków też 1500, listów 1500, a tu nagle okazuje się, że prawie 1600. I faktycznie w około ponad chyba 60-70 paczkach nie ma opłatka. Także to się przyznajemy, bo się nie spodziewaliśmy. Natomiast mamy duże doświadczenie i jeżeli uda się dalej kontynuować, to pewne innowacje oczywiście będziemy wprowadzać.
Nie wiedziałem, czy to się w ogóle w tym małym biurze pomieści, ale jakoś się udało i to, co dzięki sercom mieszkańców naszego miasta, dobrym ludziom, akcja nam się pewnie udała. No i będziemy już w tym uczestniczyć.